W trakcie, kiedy studiowałem na Wydziale Politologii, wtedy jeszcze filozofii, tak nazywał się ten instytut, Instytut Filozofii i Politologii Uniwersytetu Szczecińskiego, zaangażowałem się w działalność polityczną w partii Porozumienie Centrum. Było to na początku lat 90. Była to obok Unii Demokratycznej tak naprawdę pierwsza partia i od tego momentu można mówić o kształtowaniu systemu partyjnego. Mam ten komfort, że wiem, że zwracam się do studentów politologii, więc jak gdyby nie muszę tłumaczyć się ze swojej fascynacji partiami politycznymi, bo Państwo wiecie chyba najlepiej, ile negatywnych konotacji związanych jest ze słowem partia polityczna.
Co musimy zrobić i myślę, wszystkie partie na tym myślą, to też jakby dostosowanie naszych wartości do nowoczesnego świata. Znaczy świat tak dynamicznie się zmienia dzisiaj, świat jest absolutnie inny niż na początku transformacji i nie tylko w Europie, ale to cały świat jest naprawdę, idzie do przodu, więc nasze wartości muszą być jakby nie tyle przerobione, ale dostosowane do nowoczesnych potrzeb, szczególnie kiedy jesteśmy w dobie globalizacji, nowoczesnych technologii, innowacyjności, tak, zjednoczonej Europy, więc te nasze wartości muszą być inaczej formułowane, inaczej proponowane i inaczej musimy o nie walczyć. To jest wielkie zadanie dla formacji politycznych, dla przywódców tych partii, dla osób, które zajmują się tak naprawdę tym wszystkim, co jest podłożem ideowym czy programowym. I myślę, że jeżeli partie będą miały taki silny kręgosłup, będą długo trwały na scenie politycznej, tak jak to jest w wielu krajach europejskich, gdzie ta demokracja jest w miarę ukształtowana. Zwróćcie uwagę, nawet przy wielkich tąpnięciach partie polityczne mają tam po 100, po 90, po 80 lat, dlatego że są tak naprawdę bardzo mocno związane takim kręgosłupem ideowym.
Jak widzi pan przewodniczący, tu są rzodkiewki. Rzodkiewka jest czerwona. Nadgryzamy, jest biała. Tak jak wy. Czerwoni z wierzchu, a w środku bez ideologii. Udaje rzodkiewki.
Właśnie chciałem poprosić o te rzodkiewki, bo jak dał mi Mateusz Piskorski, były naprawdę smaczne, słuchajcie. No, poczekaj chwilkę, sprawdzimy. No. Faktycznie biała. Dobra.